Powiem wam, że doczłapałam się do pokoju. Tu są takie labirynty, że hejozyna po prostu, żeby dostać się do swojego pokoju, trzeba przejść <laughs> Biedronka codziennie, niskie ceny. Słuchajcie, wczoraj żeśmy pili z baru, ale mówię tak, stary, trzy dychy za dryna, jak my za cztery kupimy butlę i do tego sobie kupimy tego popyta i będziemy tutaj, będziemy couple power. This is couple power. Staremu dałam więcej. A może jeszcze troszkę? <laughs> Niech się nawali, może będzie miał wieta. Może będzie miał chuć? <laughs> Może będzie miał chuć? Ja se pieprzę na oszukańca, bo ja jestem taki oszust, niby wiecie. Drinken, cinken, szinken, pinken. <laughs> Ale ja to lubię, wiecie. Ja lubię walić w kicza, nie? Ja pieniędzy nie liczę. Gin and tonic, słuchaj ta. Bo ja wam powiem, że ten Jackuś to mi się tak przeżarł, tak mi się przegryzł przez robotę, że powiem wam szczerze, że za słodkie. Teraz mi się chce takiego gorzkawego, nie? Teraz mi się chce gorzkawego, teraz, teraz będę miała fazę na gin and tonic. Staremu dałam więcej, wiecie, baby to są takie, że wiesz, stary nie pij, nie pij tyle, a ja mam na odwrót, stary pij, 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 może będzie jaka chuć, <laughs> może połazimy razem powyżej, <laughs> może będzie wesoło, ja goło, ty goło i będzie wesoło. A, jeszcze limonkę stary kupił, zaraz powie, nie czuję limonki, kurwa, Królewicz, Królewicz. Czekaj, o Jezu, tak zapach. Słaby, nie, no ja to, ja to sobie muszę doro... Nie, ja jednak walę w kicza, ale powiem wam, że słabi, słabi, słu, słabizna. Lubelski wjeżdża jak dzik w szychę. <laughs> I tam są bakajki! Bakajki! Kupiłam sobie Nike. Nike. Ja nie jestem Nike'owa, ja jestem Adidas, a ja jestem Adidasowa. A, jeszcze lemona. <laughs> Limonetę też z Biedry, słuchaj ta. Z Biedry na kilogramy. Stary ma tutaj takiego rewolwera w tym, w samochodzie. I wiecie, czterogwiazdkowy hotel, ale tak jak już mówiłam, wieś człowieka nie wyjdzie. <laughs> Ja to jestem taka wieśniara, ale ja lubię to wieśniarskie zachowanie, słuchajcie, bo ja jestem taka natural cotton and London. Aaaa! <laughs> Uwielbiam limonetę. Limonetę, nie, li, nie minetę, tylko limonetę. A staremu udam, że dam, nie? Zawsze udaję, że mu daję, nie?
Tą spleśniałam, już mu daję, to już sobie wcisnęłam, zobaczcie. A trochę. A sobie drugą całą. <laughs> Ja to jestem chytrus, nie? Jak stary nie widzi, co oczy nie widzą, temu gówno nie daje. Znaczy się serce nie... E, coś tam wiecie, te pierdolety, szmety i piździety, ja to się w ogóle nie lubię te bawić te takie kobiece sprawy. Co mu serce nie żal, temu coś tam nie są. O, ale nabiłam elega. To się nazywają... Czekaj, ta, bo ja to chyba... Kinleya, że mnie dała. Dała. <laughs> Dała, dała. <laughs> No i lecę, słuchajcie, dalej w podróż na Meksyk. <laughs> A wiecie, co jest w hotelu w gratisie? Woda! <laughs> A co ja koń jestem? <laughs> Żeby wodę chlać? <laughs> Jak patrzę, jak one te rano tam przynoszą tą wodę, <laughs> to sobie myślę, panie, przecież ja nie w zonie mieszkam, ja tutaj wieta, ja tutaj... <laughs> Ja tutaj wieta, nie lubię wody, ja wodę lubię, to wieta, jak jestem w robocie. Staremu podpiję. O! Będę brał cię w aucie. Przesadziłam u niego, ale niech pije, słuchajcie. Niech pije, zdrowa klacz jest, to wieta, to może opierdoli dzisiaj. Y... E, za uwagę dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. Idę właśnie na trening i mam bardzo fajną wodę Muszyna e, w szklaneczkach z Biedronki. Pozdrawiam Was bardzo gorąco, kabanos. <laughs> Poczekajcie. Zadzwonimy na recepcję. Wewnętrzny. Recepcja hotelowa sto osiemdziesiąt. Ciekawe, czy ktoś odbierze. Ale telefon, kurwa, normalnie z epoki kamienia łupanego. <laughs> Dzień dobry, czy są miejsca na jutro na e, bilarda? Aha, dobrze, to dziękuję bardzo. To dobranoc. Nie ma wglądu, kurwa, gdzie ty masz, człowieku, wgląd? Ja ci powiem, idź stąd i wtedy będziesz miał wgląd. <laughs> Jakiś młodziak odebrał, ja nie mam wglądu, bo mi się pomyliło, bo na bilarda nie ma zapisów, tylko chodziło mi o kręgle, ale wie tak, no już nie będę się powtarzać. Słuchaj, ale telefon śmieszny. Jeszcze raz zadzwonię na recepcję. Dzień dobry. Czy chodzi u Państwa na dole lodówka? Mhm, to proszę uważać, bo zaraz wam wyjdzie. <laughs> Do widzenia! Chodzi im lodówka! Ja mam nadzieję, że oni nie widzą, który to pokój dzwoni, bo stary to jak będziemy wjeżdżać, to powie, że jestem Fiziu, miziu, piziu, kiziu. <laughs> Żebyście sobie nie pomyśleli, że jestem nienormalna, po prostu mam dobry humor, jejku, ja mam tak zawsze. To nie ten dżin. Po prostu, po prostu ten telefon jest taki fajny, taki kurwa amerykański. Dzień dobry, tu mafia pruszkowska. Dzień dobry, proszę mi przygotować dwadzieścia baksów, a jak nie, to podjadę z ziomkami i pokażę ci, gdzie raki zimują. Okej, motherfucker! <laughs> Ja was ręce. Coś mi wibruje, o stary się dodzwania. O stary już na dryna czeka, dobra, nie sraj żadnym, bo se dupę spalisz, czekaj, jeszcze se spróbuję twojego. Mmm, no to pa! <laughs>